Jesteśmy w miejscowości Selfoss, a za nami jest jeden z tak zwanych food hall. Food hall, czyli taka ich wesniejsza wersja food trucków, tyle że w halach. A nigdy nie byliśmy w czymś takim, więc będzie bardzo ciekawe. Ale to jest fajnie.
Ej, patrzcie, jaki zegar.
Jesteśmy w środku.
Ej, patrzcie, jaki zegar.
<laughs> I tu cała zabawa polega na tym, że są woda jak wszędzie jest za darmo.
Hala składa się z różnych miejsc, a tutaj podkładam głos, dlatego że byłem pod wrażeniem tego, jak to wygląda. A wygląda to bardzo fajnie, są różne restauracje z całego świata w jednym miejscu. Bardzo przyjemnie, bardzo sympatycznie. A ponieważ, o, tak jak tu widzimy, są schody, jest góra, dół, na dole jest co innego, tutaj jest jedzenie tajskie, tam z tyłu było jedzenie islandzkie, było jedzenie taco, tutaj wszystko jest pomieszane, ale jak widzicie, jest tu bardzo dużo osób, dlatego że tu bardzo często przyjeżdżają całe autokary z wycieczkami, które wchodzą do środka.
Wszyscy jedzenie z całego świata.
No i można jeść wszystko z całego świata. Jest bardzo sympatycznie. Na dole są toalety, na dole są też szafki, na dole jest też Skyrland.
Wow, ale tu są fajne rzeczy.
A to jest wystawa jedzenie. Tu jest plan Old Dairy Selfoss.
Chodźcie, że woda jest za darmo. I po prostu kubeczki sobie stoją. I woda napełniona. Oh wow! This looks nice. This looks very nice. A nam się udało zamówić to. Czyli fish and chips. Są dwie wersje. Frytek zwykłe i coś, co się nazywa truffle. Smacznego!
Uliczka, trochę pomieszane światy. Skandynawia ze Stanami Zjednoczonymi.